O, nagrywam, nagrywam. Nie. Dobra, dobra, co to jesteście nagrywane, nawet jakbyście nie chciały, to i tak to wrzucę na TikToka. Chcecie kogoś pozdrowić? Co? Okej. Wiecie, że to się nadal nagrywa? Powiedz ktoś swojej mamie, że będziecie sławni i zobacz jej reakcję. Sorry, miałem chwilową przerwę. A więc, kochani widzowie, nagrywam właśnie z jakąś Leną, Kariną, Stasiem i Oliwką. Randomowymi ludźmi, których właśnie poznałem przez moją best friend. Lila nie istnieje, to tylko sen. To się nadal nagrywa. O, i Lila też Fuck. Co? Oj, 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 oj. Oj, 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 nie wolno. Wcale nie wyciszyłem Leny. Wcale. No bo jak ktoś był wyciszony i... No bo jak ktoś jest wyciszony i on się odciszy, to ty przez chwilę jeszcze, przez w sumie dłuższą chwilę nadal nie możesz go wyciszyć. Dlatego, znaczy możesz innych wyciszać, ale zjem cię. Um, halo? Ej, to jednak to na YouTube'a wstawię, bo na TikToku to się nie zmieści, bo już 6 minut was nagrywam. Poczekaj, muszę zobaczyć, ile mam subów na YouTubie.
No. Poczekaj, bo sobie jeszcze teraz właśnie zmieniam nazwę, ale mam. Jakby to wam wytłumaczyć tak. Mam 158 subów tylko. A nazywam się Poczekaj, bo na razie zmieniam nazwę. No to wpisz poczek poczekaj 2137. Albo poczekaj, bo na razie zmieniam nazwę, to też możesz wpisać. Poczekaj 2137. No to, no to wpisz Biseks, ale nie Wojtek Gola. Nie Bisek, tylko Biseks. X na końcu. Nie Wojtek Gola. Mhm.
Z taką jakby dziwną emotką, taką z gwiazdkami w oczach. Poczekaj. Tam znajdziecie w sumie moją twarz też. Ja wyślę swoje ten na grupę. Nie mam pojęcia. Ale to coś na grupie, ta twarz to jest moje profilowe na YouTubie. Znaczy ta emotka to jest moje profilowe. Pora umierać. Nie. Nie.